Cześć moi drodzy, witamy Was w kolejnym odcinku Po drugiej stronie lustra. Agata
Adriana, witajcie ponownie.
i nasz dzisiaj bardzo ciekawy gość, Weronika.
Cześć.
Tak. No i Weronika, jakbyś zrobiła taki wstęp, co tam się u ciebie wydarzyło?
Cześć, Weronika.
Moja siostra Wiktoria związała się z pewną dziewczyną. Ta dziewczyna pochodzi z Gdańska, a poznała się przez internet. Z początku ich relacja była czysto koleżeńska. Kontaktowała się właśnie tylko przez internet. I tak ta znajomość trwała przez może 2-3 lata. Po pewnym czasie zdecydowały się właśnie spotkać na żywo i wszystko było w porządku. Gadały, spotykały się właśnie u nas w domu i potem...
Wyprowadziła się z tego domu do sekty jakiejś?
Nie, one właśnie z początku normalnie się spotykały, potem w pewnym momencie moja siostra, która właśnie mieszkała w internacie, zostawiła w domu list, że właśnie się, no, że postanawia właśnie się wyprowadzić i zamieszkać właśnie z tamtą dziewczyną.
Mhm.
Jak się okazało, wyprowadziła się, ale nie mówiąc jakby nikomu, tak w sumie jakby się uciekła, bo dopiero jak była już na miejscu tej dziewczyny w Gdańsku, to właśnie dowiedzieliśmy się, że ona i po prostu właśnie nie ma w tym internacie. Rodzice właśnie pojechali właśnie do Gdańska, żeby namówić ją właśnie, no żeby przyjechała z powrotem do domu, bo tam po takich kłótniach dopiero się zgodziła i wszystko właśnie było w porządku. Gdy się i potem mieli właśnie kontakt tylko telefoniczny. Po kilku miesiącach okazało się, że chcą właśnie się znowu spotkać i rodzice się zgodzili, żeby przyjechała właśnie tydzień nad morze. Po następnym właśnie tygodniu wróciła spokojnie do domu i potem dopiero się miały spotkać w wakacje. Jak się tak właśnie stało, to pojechała właśnie na ten miesiąc nad morze.
I wszystko było w porządku. Kontaktowała się właśnie z nami, pisała, rozmawiała. A potem właśnie dzień przed przyjazdem właśnie rodziców pani siostry właśnie dostaliśmy wiadomość, że moja siostra nie zamierza wracać do domu. Jeśli po nią przyjadą, to prawdopodobnie popełni samobójstwo. Więc, ale rodzice tak czy siak pojechali. A na miejscu właśnie okazało się, że moja siostra już była w karetce bez zgody właśnie moich rodziców, bo prawdopodobnie miała jakiś atak paniki i stwierdzili, że tam właśnie pojadą. I rodzice potem właśnie przez jakiś czas było w szpitalu psychiatrycznym w Gdańsku. Nie chciała właśnie wracać do domu, ale w końcu w pewnym momencie jakby coś się zmieniło i nagle stwierdziła, że wróci do tego domu jednak. Tam po jakimś czasie, po kilku miesiącach właśnie była w domu, wszystko właśnie było w porządku, ale gdy tylko miała osiemnastkę i swoją imprezę, to zaraz po końcu to się w nocy spakowała i wyjechała. Po jakimś tygodniu może właśnie w domu zaczęły się właśnie dziać jakieś dziwne rzeczy, bo wszyscy zaczęli się właśnie jakoś denerwować. Były różne właśnie sprzeczki, krzyki tam właśnie. W pewnym momencie też właśnie zaczęły się różne sprzęty w domu zaczęły się właśnie psuć. Telewizor właśnie nie chciał się włączyć, a jak się włączał, to po chwili się znowu wyłączał i tak jakby kilka razy w ciągu może 5 czy 10 minut. No i stwierdziliśmy właśnie, że coś jest nie tak. I w naszej miejscowości jest taka pani, która właśnie zajmuje się różnymi takimi sprawami. I po prostu stwierdziła, że tak, że coś właśnie się w domu dzieje nie tak. Sprawdziła i okazało się, że to jest właśnie sprawka tych złych różnych duchów. Więc stwierdziła, że bez właśnie oczyszczenia, takich egzorcyzmów, właśnie nie uda się jakby przywrócić normalności. I właśnie po jakichś może 2 czy 3 takich egzorcyzmach wszystko znowu zaczęło jakby wracać do normy. Wszystko znowu w domu zaczęło działać. Ale po jakimś czasie znowu zaczęliśmy odczuwać, że coś jest nie tak. Że znowu czuliśmy się źle, znowu coraz częściej się kłóciliśmy i tak jak wcześniej znowu jakieś różne sprzęty w domu zaczęły nie działać. I tak znowu się skontaktowaliśmy właśnie z tą panią I tak samo właśnie się okazało, że znowu jesteśmy pod wpływem tych złych duchów. Gdy zapytaliśmy się, skąd one właśnie te pochodzą, właśnie stwierdziła, odkryła właśnie, że od tego miejsca, gdzie mieszkają ta dziewczyna i jej mama. I okazało się właśnie, że obie te dziewczyny są właśnie w sekcie i próbują właśnie zrobić wszystko, żeby ta moja siostra do nich dołączyła. Tak właśnie od tego czasu do tej pory tak jest.
A ta kobieta, która się związała z tą twoją siostrą, ona jest w podobnym wieku do twojej siostry?
Nie, jest różnica tam może 5-6 lat.
Ale wy żeście nie stwarzali żadnego problemu, bo mówisz, że rodzice pozwalali, żeby ona przyjeżdżała do was do domu, żeby razem siedziały, czyli no, w jakiś sposób zaakceptowaliście to, mimo że ja rozumiem, że ty jesteś z jakiejś mniejszej miejscowości, więc to jest tak trudniej to zrobić, a jednak.
Tak.
I dlaczego? Jakby nie rozumiem, co się stało, że powstał problem, no bo jakby tutaj były drzwi otwarte.
Tak, wszystko właśnie było w porządku, ale nagle właśnie moi rodzice się dowiedzieli, jak właśnie chodzili do pracy, że otrzymali właśnie telefon, że nasza siostra bez jakichkolwiek powodów wszczęła postępowanie w sprawie niebieskiej karty o przemoc domową, która nigdy w sumie w domu nie była. I potem sprawa właśnie była na policji, było też, zajmowała się tym środek pomocy społecznej i po pewnym właśnie dopiero czasie moja siostra się przyznała policji i lekarzom, że to wszystko jest nieprawda.
A do czasu, zanim ona się przyznała, oni jej wierzyli?
Niektóre służby tak, ale nie wszystkie.
Ale to jest twoja ocena, czy jesteś tego pewna, że tak było?
Jestem tego pewna.
A w jaki to miało wpływ na postępowanie?
No, że nie, był właśnie wszczęty wniosek o rodzinę zastępczą, do której miała właśnie trafić, ale policjant i lekarze po prostu właśnie stwierdzili, według jakiej badali, to okazali właśnie się, że ona kłamie, że właśnie ma objawy i że po prostu wyszło, że ma osobowość narcystyczną i to właśnie wszystko było też tego powodem.
Wy żeście wcześniej nie zauważali, jak ona była młodsza, jakichś takich zachowań, które mogłyby was właśnie zaniepokoić?
Nie, właśnie wcześniej jakby zanim poznała tą dziewczynę, to jakby nic się takiego nie działo. Może było właśnie tam czasem nerwowo i coś takiego, ale nie żeby coś właśnie w tego typu rzeczy było.
Wy wiecie, co to jest za sekta? Znaczy niekoniecznie, żebyś mówiła nazwę tej sekty, tylko chodzi mi o to, czy wiecie, co to jest za sekta konkretnie.
Konkretnie nazwy nie znamy, ale że po prostu wiemy, że to jest sekta satanistyczna. Że typo właśnie jest tam jakaś właśnie grupa osób, które o jakiś czasu robią właśnie różne rytuały dziwne.
A ta kobieta, która was oczyszczała, ona to robiła jakby mocą Ducha Świętego?
Tak, ona jest właśnie bardzo wierzącą osobą i ona właśnie otrzymała właśnie ten dar od Boga i ona właśnie jakby wszystko wie. Można w ten sposób to powiedzieć.
Mhm. Mhm. I ile czasu już nie macie z siostrą kontaktu?
No, ona się wyprowadziła we wrześniu tamtego roku.
Wow.
Ale tak.
Weronika, a poczekaj, bo ja chwileczkę. A ta kobieta i jej córka, w sensie córka i matka, to one są przywódczyniami tej sekty, czy one działają na jakby korzyść czy zlecenie tej sekty?
Raczej są tylko jej członkami.
Mhm. A z czego ona się w tej chwili utrzymuje? Macie w ogóle wiedzę jakąś, czy nie?
Nie, ale dostaliśmy też informację z sądu, że wszczęła też wniosek o alimenty.
Ile lat ma teraz? 18, 19.
19, tak.
Wow, no to jeszcze jakieś 6 lat przed rodzicami w razie jakby te alimenty zostały zasądzone.
Nie no, zakładając, że się uczy.
No zakładając, że się uczy, a się nie uczy.
Raczej się nie uczy, czy się uczy?
Niby się uczy, niby się nie uczy. Tego właśnie czekamy, aż przyjdą właśnie informacje ze szkoły. Bo prawdopodobnie jest tak, że chodzi może raz na tydzień czy dwa.
Mhm. O.
Kurczę, no te sekty to są no ciężka sprawa.
Mhm. A ile czasu trwało to postępowanie, opieka społeczna plus policja, zanim ona się przyznała, że kłamała?
Tak może 6-7 miesięcy.
<clears throat> Mhm. To trochę już żeście przeszli dzięki niej.
Tak, tak.
To jest jeszcze cały czas, mimo tego żalu i mimo no, tego gniewu pewnie jakiegoś, cały czas miłość jednak silniejsza do niej?
No jeszcze jest, jeszcze jest.
Mhm. Trudna sprawa. Rodzice jak sobie radzą?
No, bywało gorzej, ale teraz właśnie już trochę lepiej. Jakby się już pogodzili, że nic na razie z tym nie zmienią, że muszą po prostu iść dalej.
Mama jakby dostała jakieś ukojenie, tak się zastanawiam, jakieś takie wyjaśnienie, które pozwala jej zaakceptować sytuację od tej pani uzdrowicielki duchowej?
No tak, jakby stwierdziła, że po prostu może nawet teraz nie wróci, ale po prostu jak będziemy się tym przejmować, to po prostu będzie może tylko gorzej i po prostu tam będą się z tego cieszyć, a my będziemy się po prostu zamartwiać.
To słuszne, to mądre. Mhm. Ty umiesz się skupić na swoim życiu, tak jakby wyłączając ten wątek siostry, po prostu tak jakby na tym swoim tu i teraz, na swoich celach, na swoich planach?
Tak, tu umiem się skupić, chociaż czasem jest właśnie ta myśl, co tam się dzieje.
Jak ty się czujesz z tym, że ona w pewnym sensie tak się wyrzuciła ze swojego życia?
No, na początku właśnie po prostu było niedowierzanie, potem właśnie jakby dlaczego w ogóle to zrobiła, że niby wszystko było okej, a tu potem, no teraz to jest jakby takie zobojętnienie, że po prostu, no, tak było.
Mhm.
A wracając do tych egzorcyzmów, czy do tego oczyszczania domu, mogłabyś powiedzieć, jak to się odbywało? Co się wydarzyło, czy co się działo, czy ty byłaś świadkiem tego?
Ta właśnie pani egzorcystka to po prostu ona u siebie w domu ma taki medalik specjalny i po prostu ona siedzi i sprawdza właśnie każdą część i kręci tym medalikiem nad każdą osobą, na każdą część i po prostu jakby rozmawia z Bogiem czy z archaniołami, które właśnie oczyszczają właśnie ten dom.
Mhm.
No to ciekawe, a miała jakby inne odczucia, które z was jest jakby mocniej atakowane przez te duchy?
Tak, jest właśnie też w stanie powiedzieć, kto jest atakowany, kiedy i też właśnie przedmioty. To jest właśnie w stanie ustalić właśnie.
Mhm. No i które z was było tak najbardziej atakowane?
No właśnie najbardziej to moi rodzice, to są właśnie ja i mój brat, no a czasem po prostu nawet wszyscy w domu.
Mhm.
Czyli była was trójka, jakby jest was trójka.
No znaczy u mnie w domu są właśnie ja, mój brat, moi rodzice, no i są jeszcze dziadkowie.
Czwórka.
Ale rodzeństwo. Mhm.
Tak.
Okej.
A, trójka rodzeństwa, tak, a ja, ludzi w domu.
Tak.
A powiedz mi, a dziadkowie w jakiś sposób też byli atakowani tym?
Tak, od czasu do czasu też właśnie są atakowani.
A dziadkowie jak sobie radzą z tą sytuacją, że no to kurczę, to cały taki wielopokoleniowy dom, mała miejscowość i wszyscy się zgodziliście na to, żeby ta dziewczyna przyjeżdżała, to jest naprawdę jakaś niesamowicie smutna historia, no, szczerze mówiąc.
No moim dziadkom się tak, bo oni są bardziej tradycyjni, tak bardzo nie podobało, ale no stwierdzili, że to co oni będą się jakby mieszać w nasze sprawy i po prostu, no po prostu żebyśmy byli bardziej ostrożni wobec niej.
Mhm, mhm.
A ona się starała w ogóle jakoś z wami, nie wiem, poznać, zakolegować, czy raczej jako intruzów was traktowała?
No jak była, no to tak jakby przeważnie niby rozmawiała, ale bardziej się właśnie trzymała mojej siostry, że po prostu ten kontakt był taki znikomy.
No ale nie wiem, siedzicie przy stole, jecie obiad wszyscy razem, czy co?
No właśnie czasem właśnie jedliśmy właśnie obiad, to przeważnie było tak, że one po prostu szły osobno do pokoi i osobno jadły. Tak sobie właśnie chciały.
Niesamowita historia, naprawdę.
<laughs> Tak spojrzałam na twoją minę, bo sobie ta mina powiedziała wszystko i tak sobie pomyślałam, jak do mnie do domu któreś z moich dzieci przyprowadza jakąś tam nową osobę, jemy obiad, a oni sobie idą do siebie do pokoju, no nie ma szans.
Kurde,
<laughs>
no nie, właśnie to samo pomyślałam, już nawet sobie to wyobraziłam gdzieś tam w przeszłości, jakby to mogło wyglądać. No kompletnie w ogóle co to jest, kurczę.
No, naprawdę. <laughs> Nieładnie.
No, nie fajnie. No mnie to tak bardziej ciekawią te egzorcyzmy, co ona tam, to, że się modliła, ale czy wyczuliście, <clears throat> że to coś odchodzi? Czy ona wie, co to było, czy wam powiedziała?
No właśnie jakby gdy już ten egzorcyzm kończyła, no to właśnie było czuć, że jakby jest jakby lżej na sercu, że jakby czuć, że jest coś właśnie lepiej, że i humor właśnie zaczyna dopisywać i właśnie no.
A mnie jeszcze ciekawi, czy któreś z was było atakowane jakimiś snami, takimi innymi zwykle w tym międzyczasie.
Mi się na przykład nie przydarzyło, ale mojej mamie właśnie mówiła, że czasem właśnie miała sny i właśnie moja siostra właśnie albo wraca do domu, albo po prostu gdy mówi, że po prostu to koniec, że już mnie nie spotkali i tego właśnie typu rzecz miała.
Mhm, ale jakieś byty wam się nie śniły, albo jakieś dziwne rzeczy takie, no właśnie straszne.
Mi się czasem właśnie po prostu jakby niby pojawił się jakiś cień, jakby jakaś postać, ale jakby od czasu do czasu po prostu inna się pokazywała, ale potem właśnie jakby znikała i nic jakby więcej nie było.
Mhm, mhm. Wy jesteście pogodzeni już z taką opcją, że ona nie wróci nigdy, czy to się raczej nie da pogodzić z takim czymś?
W pewnym sensie tak, ale jest jakby myśl, że mimo wszystko ona zmądrzeje i jakby wróci. Ale na razie nie jesteśmy tego pewni.
Ona miała trudności w nauce jakby już wcześniej?
Tak, ona właśnie z nauką jakby nigdy nie miała jakby tak, nigdy się jakby nie lubiła, nie była jakby najgorszym uczniem, ale raczej nie przepadała za nauką.
Ale bo to są takie wszystko symptomy, ona cięła się na przykład, robiła sobie krzywdę, jakieś takie pokazówki?
Tak, w pewnym momencie właśnie już jak właśnie zaczęła chodzić do tej szkoły i mieszkać w tym internacie, no to w pewnym właśnie momencie już jakby zaczęła w ten sposób właśnie naszą tą atencję właśnie szukać w różny właśnie taki sposób.
Ale byliście tego świadomi?
Tak. I rozmawiała właśnie kilkakrotnie jakby z psychologami i po prostu jakby w pewnym momencie już przestała, no to niby było jeszcze ta rozmowa z psychologiem, ale już potem tak nic takiego już nie było.
Czyli ja zakładam, że jak się cięła, to też kłamać musiała dużo i pewnie wiesz coś, ale nie powiem. No i jak z tym kłamaniem, kiedy to, bo który to jest ten moment, kiedy nastąpiło takie coś, że z takiego sweet dziecka już jakby już wyszedł taki no inny człowiek, powiedzmy, tak to nazwę.
No może tak jak zaczęło właśnie szkołę, to w którym mieszkam w internacie, to przedtem jeszcze jakby właśnie było okej, że wtedy jeszcze była normalna, muszę w sensie tym powiedzieć. Ale potem właśnie już jakby była już sama, że mieszkała właśnie w tym internacie, że jakby nie kontaktowała się właśnie tak często z nami. Wtedy właśnie chyba coś wtedy przeskoczyło.
Ale to ona miała wtedy 14, 15?
Tak, no tak z 15 lat może.
Mhm, mhm.
Wow.
Ale tam to ty myślisz, że ona na przykład tam po prostu wpadła w jakieś towarzystwo i to było przyczyną, że tak się stało? Czy bardziej to jest kwestia taka, że ona po prostu, nie wiem, weszła w jakiś wiek dojrzewania i po prostu jej trochę odbiło?
Tak, właśnie myślę, że właśnie jej bardziej odbiło, że po prostu zobaczyła, że jej inne koleżanki na przykład mają chłopaków, czy mają dziewczyny, czy innych po prostu partnerów, że po prostu się właśnie różnie przechwalają, no to po prostu stwierdziła, że a czemu nie spróbuję czegoś innego i to może w ten sposób właśnie w kierunku poszło.
I ona mieszka teraz jakby z matką tej dziewczyny?
Tak, mieszkają razem.
I nie wiecie tam, jak to w ogóle wygląda technicznie?
Nie, nie.
Mhm.
Ale wiecie, gdzie mieszka? Znacie miejsce pobytu?
Tak, nasz adres mamy i po prostu jakby wiem, gdzie mieszka, ale no.
No nie jeździcie tam, no wiadomo, tak, słusznie.
Tak.
Mhm.
Kurczę. No w sumie wcale się nie dziwię, że rodzice są bardziej atakowani, bo oni mają lepszą, jakby taką mocniejszą więź z córką, nie?
Mhm.
No i poczucie winy na pewno jakieś tam chociaż nieuzasadnione, no bo jak jest troje dzieci, to też tak nie, no co zrobisz, no że jedno się tak nie trafiło, nic nie zrobisz.
I tak.
Mhm.
Kurczę, daj spokój.
Ale wy jesteście wsparciem dla rodziców w tej sytuacji?
Tak, jak najbardziej zawsze mogą właśnie na nas liczyć, jakby zawsze mogą wierzyć w to, że właśnie jesteśmy po ich stronie.
Mm.
Ale wy byliście też takim jakby wsparciem w kontekście tych wszystkich służb, żeby powiedzieć, że ona kłamie, czy nie?
Tak, byliśmy właśnie jako świadkowie, że jakby też my też po prostu zeznawaliśmy i no i właśnie stwierdzili właśnie policjanci czy właśnie ta służba, że po prostu, że nie jakby nam też wierzą, ale i tak muszą sprawdzić to, co ona właśnie pomówiła.
Mhm.
Mhm.
Tak.
A jakie to uczucie, jak po prostu wiesz, że twoi rodzice są tak fałszywie oskarżani i jeszcze mogą z tego tytułu mieć jakieś konsekwencje, a ty nic nie możesz zrobić, bo powiedziałaś już całą prawdę i tylko prawdę, a i tak <laughs> dalej się toczy to wszystko.
No okropnie się czułam, bo to jakby właśnie nic nie można zrobić, tylko trzeba patrzeć, czekać i to jakby z dnia na dzień nie wiedziało się, co się właśnie w ogóle dzieje.
Ty masz jakieś plany zawodowe, zmieniło to jakoś? Chodzi mi o to, czy ta sytuacja spowodowała, żeby się zastanowić nad tym, co chcę robić w życiu, że może chciałabym mieć możliwość pomagać takim ludziom, czy coś takiego, czy po prostu chcesz od tego być jak najdalej?
No teraz po prostu chyba myślę, że z jednej strony jakby rozumiem takie ludzi, ale jednak niezbyt się jakby widzę osobę, która jakby im też właśnie pomaga, bo to trochę właśnie to jest bardziej męczące w tym sensie.
Mhm. Mhm. Mhm.
A korzystaliście z jakiejś pomocy psychologa czy innego terapeuty? To wspiera was ktoś?
Tak, psycholog jakby tak, mieliśmy właśnie zapewnionego i też właśnie rodzina zastępcza, która właśnie miała moja siostra, jest też właśnie bardzo pomocną osobą. Po prostu jakby możemy na nią zawsze w każdej sytuacji takie właśnie liczyć.
Aha, bo ona chciała do kogoś znajomego iść, tak? Tej rodziny zastępczej?
Właśnie nie znajomej, tylko po prostu jakby już z tego ośrodka pomocy właśnie.
Mhm. I ta osoba jest też dla was pomocna, tak?
Tak, tak.
Mhm, okej. A ta osoba co sobie teraz myśli?
No, że jakby ona stwierdziła, gdy zaraz po poznaniu mojej siostry, stwierdziła, że no, że na pewno będą z nią problemy, bo ona już nieraz miała właśnie do czynienia z takimi dziećmi i po prostu ona wszystko jakby brała na dystans, że po prostu wiedziała, co jakby sprawić, żeby ją zagiąć, ale też żeby po prostu no, zrozumieć, że to, co ona właśnie zrobi, no to się spodziewa najgorszego najlepiej.
Mhm, mhm. No właśnie, bo tak z drugiej strony to ja się zastanawiam, że to w pewnym sensie jest trochę, no słowo takie, które mi się ciśnie, to jest nieadekwatne, no ale w pewnym sensie ma to swoje plusy, powiedzmy, że ona jednak z wami nie mieszka, bo gdyby mieszkała, no to można by było kręcić tutaj nieskończoną ilość oskarżeń i kolejnych jakby rzeczy u was w domu, no to już byłoby znacznie gorsze niż tak, jak sobie poszła, szczerze mówiąc.
Tak, tak, to prawda.
Ale macie tego świadomość?
Tak, właśnie Jesteśmy tego świadomi i nawet w sumie w pewnym sensie cieszyliśmy, że jej nie ma właśnie w domu, bo po prostu nie wiedzieliśmy, co by się właśnie wtedy działo, gdyby ona po prostu była wtedy.
Zbliżyła was wszystkie te trudności jakby do Boga?
Można powiedzieć, że tak, że jakby, znaczy cały czas jakby jesteśmy rodziną katolicką, że często po prostu że, no, zwracaliśmy się właśnie z prośbą do Boga. No teraz po prostu jakby wiedzieliśmy, że ta moc, że ona po prostu jest silniejsza tych wszystkich przeciwstawień.
Tak, to prawda, zgadzam się.
Mhm. Czyli poczekaj, bo jeszcze mam takie pytanie. Przepraszam. Czyli ta kobieta jest teraz jej rodziną zastępczą, czy ktoś inny?
Nie. Ona już jest dorosła, już nie ma rodziny zastępczej.
Tak, tak, masz rację. Mhm. Kurczę, no. Ciężka sprawa.
Znaczy, ja ci powiem, że tu jest o tyle optymistyczne to, że za jakiś czas dojechani będą ci ludzie, u których ona teraz siedzi, niezależnie od tego, jak to potężna sekta, bo to po prostu tak się zmieniają kierunki. Jak to już nie będzie jak dojeżdżać tej rodziny, no to trzeba będzie, no kogoś trzeba <laughs> przy takim charakterze.
No. Wow.
Także nie no, ale historia bardzo ciężka, że tak powiem, naprawdę, naprawdę ci szczerze współczuję i rodzicom nawet trochę bardziej, chociaż też musiałaś dźwignąć no straszne ciężary.
Mhm.
Natomiast myślę, że takie coś, mając takie doświadczenie gdzieś tam na początku w sumie swojej drogi, to powoduje takie coś, że później już ci będzie w życiu dużo, dużo łatwiej.
Mhm, też tak właśnie myślę.
Mhm.
No ciężka sprawa, kurczę. No powiem wam, że naprawdę tak słucham Weroniki i nawet nie chcę sobie tego wyobrażać.
No tak, przykro bardzo.
Szczerze mówiąc, szczególnie w roli rodziców, tak? Gdzie wychowujesz trójkę dzieci, wszystko jest okej i nagle jedno kompletnie się odwraca plecami i to jeszcze w taki sposób, no
Mhm, mhm.
nie mam słów, szczerze mówiąc, to nie mam słów, naprawdę. Także powodzenia, trzymamy kciuki.
Dziękuję bardzo.
Tak. Tak, i widzimy się za tydzień.
Tak, dziękujemy bardzo. Jeśli macie swoją jakąś historię, którą chcielibyście się podzielić, albo znacie osoby, które uciekły do sekty lub zostały porwane, jakieś informacje, napiszcie do nas. Po drugiej stronie lustra 2022@gmail.com. Dziękujemy Ci, Weronika, za to, że podzieliłaś się swoją historią z nami.
Ja również dziękuję.